Doroczne jesienne spotkanie Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Banku Światowego tradycyjnie zgromadziło uczestników z całego świata, którzy dyskutowali o kondycji światowej gospodarki, o najważniejszych trendach, szansach i wyzwaniach. Jako jednego z wiodących asset managerów w Polsce nie mogło nas tam zabraknąć. O czym się mówi na światowych salonach? O tym porozmawiam z Jarosławem Leśniczakiem, wiceprezesem zarządu T F I P Z U, odpowiedzialnym za obszar inwestycji. Cześć, Jarek.
Cześć, cześć Marcin. Witam wszystkich.
Niepewność jest nową normalnością, oceniła niedawno szefowa I M F-u. A jaki gospodarczy i inwestycyjny krajobraz wyłania się z Twoich obserwacji poczynionych w Waszyngtonie?
Ja bym powiedział, że tej niepewności w tym roku było znacznie mniej niż na poprzednich spotkaniach, bo my już od wielu lat uczestniczymy w tych meetingach inwestycyjnych, które przy okazji, przy okazji spotkań M F W są, są tam organizowane. I na poprzednich dwóch, trzech tej niepewności było dużo więcej. To znaczy przede wszystkim to była niepewność związana z polityką Donalda Trumpa. Bym powiedział, że w tej chwili ona się zmniejszyła. Jest wiara, że to może się udać. Kolejnym punktem, kolejnym takim wnioskiem jest, że gospodarka globalna jest w takiej fazie w tej chwili bardzo korzystnej dla rynków finansowych. Znaczy nie mamy ani właściwie ani recesji, ani inflacji. I pewnie no, też taki trzeci, dość, dość, dość ważny punkt, no to jest sztuczna inteligencja. To, to się przewija praktycznie na każdym spotkaniu i że ten A I to nie jest tylko, że to jest coś realnego, że to jest tak, że to są też realne inwestycje, które także przekładają się na, na wzrost gospodarczy. Jakby tak próbując lekko rozwinąć, e, dlaczego jest mniej niepewności związanej z Donaldem Trumpem i pewna wiara. No, no, no pamiętamy, że zwłaszcza w kwietniu, e, czy nawet rok temu, e, cła, tak dalej, no to wręcz w kwietniu pojawiały się prognozy dużej recesji w Stanach Zjednoczonych i, i dużo sceptycyzmu. Oczywiście e, prezydent amerykański lekko też odpuścił e, z tych swoich najbardziej, najbardziej zaskakujących e, zmian. No bo jaka była też jego diagnoza? Diagnoza mm, Donalda Trumpa jest taka, że gospodarka amerykańska jest zbyt uzależniona od importu krytycznych surowców, produktów przemysłowych, e, ze źródeł, które nie są wiarygodne, tak? No tutaj pewnie w szczególności Chiny, Chiny, ale nie tylko. I to, co, to, co teraz widzimy, to że pojawiają się w Stanach inwestycje, dużo jakby ten przepływ inwestycji się zmienił na korzyść Stanów Zjednoczonych. Firmy zagraniczne ogłaszają inwestycje w Stanach po to, żeby ominąć taryfy celne, jak chcą produkować na rynek amerykański, a także zmniejszy odpływ inwestycji firm amerykańskich na zewnątrz. Więcej jest lokowane lokowane w Stanach Zjednoczonych. I widzimy także przyhamowanie gospodarki chińskiej, która oczywiście też próbuje odpowiadać, odpowiadać w swój sposób. Te, te, te działania Donalda Trumpa oczywiście mają też swoje, swoje ryzyka, mają też swoje negatywne strony. I jakby przechodząc do, do tej do gospodarki globalnej, no to zwłaszcza też gospodarka amerykańska nie wygląda, żeby wchodziła w recesję. Pogarsza się rynek pracy, popyt na pracę się zmniejsza, ale także widać też podaż pracy, czyli zatrzymanie imigracji spowodowało też, że bezrobocie się nie zmienia, mimo że nowe miejsca pracy powstają w mniejszym tempie, bezrobocie nie rośnie, bo także nie przerasta ilość, ilość imigrantów. E, czyli ta gospodarka też jest w takim momencie, w takim, takim e, dobrym momencie, że wzrost gospodarczy nie powoduje presji inflacyjnej i inflacja opada.
No właśnie, mówisz o wzroście gospodarczym, o inflacji, ale też poza Stany Zjednoczone może trochę wyjdźmy i spójrzmy bardziej globalnie, bo jednak mieliśmy tam uczestników z całego świata, możliwość zderzenia różnych opinii, też bankierzy centralni obecni na tym wydarzeniu. Jakie są perspektywy obligacji właśnie w oczach światowych inwestorów?
Tu, tu pewnie trzeba powiedzieć, to zależy, gdzie patrzymy, tak? Bo jakby no, głównym, głównym czynnikiem wpływającym na, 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 na to zachowanie się cen obligacji jest inflacja. I ta, ta inflacja inaczej wygląda w Stanach Zjednoczonych, inaczej wygląda w reszcie świata. No bo pewnym negatywnym, negatywnym czynnikiem związanym z cłami jest to, że w Stanach ta inflacja jest wyższa. Cła oznaczają wyższe ceny dla konsumentów. Jak dotąd widać, że sporą część tych, tych wzrostu cen przejmują importerzy i eksporterzy, czyli firmy zmniejszają swoje marże. Nie w całości to się przekłada na konsumenta. Ale trwa debata, czy to nie jest, nie będzie ten efekt opóźniony. No tak czy inaczej ta inflacja w Stanach nie wygląda, żeby miała, miała spadać w najbliższym czasie. W związku z tym rentowności obligacji też wydaje się, że w okolicach czterech procent będą miały trudność, żeby, żeby spaść niżej, a nawet mogą przejściowo, przejściowo wzrosnąć.
Mhm.
Natomiast dużo lepiej dla obligacji wygląda sytuacja w reszcie świata, e, dlatego że na resztę świata wpływa deflacja z Chin. Chiny całość, tych, całość tej swojej produkcji przekierowywują teraz do Europy i do, na rynki wschodzące. Głównie to jest Europa, bo to jest największy rynek. W związku z tym widać presję deflacyjną na, obniż, na spadek e, inflacji e, choćby w Europie.
Mhm.
I, i perspektywy obligacji w reszcie świata poza, poza Ameryką są, są bardzo korzystne.
Mhm.
Można też wypada dodać, że banki centralne obniżają stopy procentowe, co także oczywiście pomaga.
Mhm. A jak na świecie patrzy się na polskie obligacje?
Co do zasady dobrze, bo pomaga nam to globalne środowisko. Globalne środowisko to jest Łatwość, łatwość finansowania. Banki centralne obniżają stopy procentowe, kapitału jest dużo. Kapitał płynie w akcje, w obligacje korporacyjne, płynie na rynki wschodzące, czyli to otoczenie gospodarcze bardzo nam sprzyja. No, na plus nie działa trajektoria polskiego deficytu budżetowego i długu, i długu publicznego. Tutaj musimy być o tyle, musimy mieć świadomość, że jak ta sytuacja globalna się pogorszy, e, nastąpi, nastąpią jakieś odpływy kapitału, no to jesteśmy w tej chwili, możemy być, możemy być nieco bardziej, bardziej na, narażeni na te odpływy kapitału. W związku z tym no, jakiś plan konsolidacji finansów publicznych w przyszłości powinien, powinien mieć miejsce. Tutaj może dodam, że no, ważne i też można powiedzieć dobrą robotę też robi nasz minister finansów i, i, i wiele przedstawicieli naszego Ministerstwa Finansów byli też w Waszyngtonie, rozmawiali z inwestorami, e, tłumaczyli jakby przyczyny tego naszego deficytu. Oczywiście wiemy, to dużo wydatki wojskowe, tak dalej, tak dalej. I to, to trafiało na, na podatny grunt, ale no prędzej czy później trzeba ten wzrost długu zatrzymać.
A jak, powiedz proszę, to spotkanie w Waszyngtonie wpłynęło na twoje postrzeganie potencjału akcji?
Tu niespecjalnie cokolwiek zmieniło, no, zwłaszcza na, na akcje polskie byliśmy optymistyczni i te, te, te łatwe warunki finansowe na świecie też sprzyjają, e, sprzyjają także cenom akcji. Jak popatrzymy sobie na ten, na ten nasz rynek akcyjny, to mamy wzrost gospodarczy bardzo dobry na tle świata. Wyceny naszych spółek są ciągle na relatywnie niskich poziomach, więc e, i, i są napływy też do rynków wschodzących, tak?
Mhm.
Jakieś pewne powstają, pewne pytania się rodzą, jeśli chodzi o rynek amerykański, te spółki, te spółki technologiczne, czy tam nie jest za dużo w cenie już optymizmu, ale jednak no te, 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 te spółki nadal poprawiają swoje wyniki i te wyniki często przekraczają nawet optymistyczne oczekiwania.
Mhm. Przejdźmy teraz może do trochę innych inwestycji, bo złoto błyszczy w tym roku jak nigdy dotąd. Ostatnio, to ostatnio jego cena przebiła z impetem już poziom czterech tysięcy dolarów za uncję.
Tak.
I w tym kontekście powiedz proszę, co o królewskim kruszcu mówi się na świecie? Czy ten trend, ten rajd ma szansę być kontynuowany?
Ma szansę i powinien być kontynuowany, wydaje się, że jakby nie można wykluczyć ceny złota w horyzoncie, nie wiem, dwóch, trzech lat, będzie to, że to będzie sześć tysięcy. Pamiętajmy, że jakby podaż złota jest praktycznie stała. Ilość złota, które się w ciągu roku nowego wydobywa, to jest bardzo niewielki procent złota dotychczas y, y, całej podaży złota, która jest, więc niewiele przybywa tego złota. A zmieniła się sytuacja popytu. No to źródła popytu są, można powiedzieć, głównie, głównie dwa. To są banki centralne. Banki centralne kupują złoto. To są głównie banki centralne także z rynków wschodzących. Po wybuchu wojny, wojny na, na Ukrainie i nałożeniu sankcji na Rosję, które sankcją także było zamrożenie rezerw walutowych Rosji, no pokazały wielu krajom, że te rezerwy walutowe zgromadzone w obligacjach y, tych uznawanych za najbezpieczniejsze, czyli amerykańskich i europejskich, mogą zostać zamrożone w, przypad- w przypadku jakiegoś konfliktu z Zachodem, tak? Więc, więc y, Chiny, Indie i, i cała masa emergingów kupuje złoto, a nie, te, nie, nie teraz obligacje. Także nasz bank centralny oczywiście też trochę z innych powodów, e, też od, od, od dwóch, trzech lat sporo tego złota, nasze rezerwy złota sporo wzrosły. I to dobrze. No i drugim źródłem popytu jest, yy, są napływy do E T F-ów. To są napływy od inwestorów i detalicznych, i instytucjonalnych, yy, które widząc, widząc też te czynniki, widząc zachowanie się cen złota, yy, tam idą, idą napływy. Więc ten popyt yy, bardzo się zwiększył przy dość stałej podaży.
Jasne. A koniec takie pytanie, czy i co w świetle reflektorów bądź w cieniu kuluarów mówi się o inwestycjach alternatywnych? Czy w ogóle takie tematy podczas tej konferencji się pojawiły?
No pojawia się, o dziwo się pojawia ich coraz więcej. To są tematy i związane z kryptowalutami, i z technologią blockchain, i także ze stablecoin, stablecoinami. Tak? Stablecoins to jest, po, można powiedzieć, pewna nowa klasa aktywów, która, za, która powstała niedawno, a wydaje się, że ona w szczególności ma duże perspektywy wzrostu. Stablecoiny to są, to są, to są nie, to nie są kryptowaluty, w przeciwieństwie do kryptowalut, one są poparte jakimiś rzeczywistymi aktywami. Na przykład dolarem amerykańskim albo obligacjami amerykańskimi. Są to stokenizowane aktywa, które wykorzystują też technologię znaną z kryptowalut, technologię blockchain, czyli nie musimy płacić za nie e, przelewami pieniężnymi, tylko płacimy je tokenami e, nabytymi jak, za pomocą technologii blockchain. I to mówi się, że to w przyszłości może być drugi środek płatniczy, drugi obiekt równoległy do, do, do przelewów bankowych.
Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.